Proszę Państwa, już po raz trzeci gościmy w Akademii Holistycznej w Skarżysku. Brunon, ja sobie tak przypominam, że były dzieci, były treningi personalne, które zrobiły kolosalną różnicę, że tak powiem, w naszej telewizji, bo bardzo dużo odebraliśmy takich telefonów, że to fajna sprawa, że taka firma, taka instytucja jak wasza w, w Skarżysku istnieje. Ale ja ci chciałem spytać, co dzisiaj, co zaproponujemy skarżyszczanom dzisiaj, na co zwracasz uwagę mieszkańcom Skarżyska?
Tak, rzeczywiście treningi indywidualne jeden na jeden już są przeszłością, w sensie takim, że pokazaliśmy, teraz przedstawimy naszą szkołę walki i sporty walki, które mieszczą się w Akademii Holistycznej, bo to nie tylko, tak jak powiedziałeś, dzieci, nie tylko treningi jeden na jeden, ale także i mocna, mocna grupa sportów walki.
Sporty walki, czyli?
Mieszane sporty walki, czyli M M A, kickboxing, boks, no i karate.
Nazywam się Krzysztof Ogłoza, jestem trenerem sportu walki tutaj w Akademii Holistycznej. W Akademii zajmuję się trzema rzeczami. Sportami siłowymi, sportami walki, no i prowadzę grupę biegową. Łączę sobie te, łączę te trzy rzeczy. Moi zawodnicy razem ze mną biegają maratony, półmaratony, ale skupiamy się przede wszystkim na sportach walki. Powstał nam już Skarżyski Klub Bokserski. Możemy reprezentować nasze miasto na, na arenie ogólnopolskiej. Zaliczyliśmy teraz start w Mistrzostwach Polski. Jeździmy na, na różne zawody w okręgu tutaj, bijemy się z kim się tylko da i, i wygrywamy. Tego przykładem jest Jakub Martys, który na dziesięć walk dziewięć wygrał. Ostatnio przegrał tylko z wicemistrzem Europy na zawodach. Jego brat Krzysztof Martys trzy walki wygrał, z czego dwie przed czasem. Dzięki temu, dzięki pracy z tymi młodymi ludźmi opracowałem sobie system nauczania, który pozwala mi młodego człowieka w rok czasu nauczyć od kompletnie zera, yy, doprowadzić do takiego poziomu, że może jechać na zawody i, i zaliczyć sobie start w za-, zawodach.
Proszę Państwa, przyznacie, że to rzadka sytuacja, że w ringu albo podczas treningu bokserskiego, pięściarskiego widzimy małą dziewczynkę w rękawicach, prawie takich samych jak ona. Powiedz mi, jak ty masz na imię?
Oliwia.
A nazwisko?
Doniecka.
Powiedz mi, Oliwka, jak to się stało, że ty trafiłaś tutaj do Akademii Holistycznej i zaczęłaś trenować boks?
Mama mi się kiedyś zapytała, czy nie chcę trenować boksu.
I tak już poszło, tak? A powiedz mi, bijesz się z chłopcami, oni są wyżsi i są ciężsi od ciebie. Jak sobie dajesz radę?
No nie wiem, normalnie.
Od września zacząłem pracę tutaj z najmłodszymi y, y, dzieciakami w wieku od dziesięciu do piętnastego roku życia. Zasuwają, trenują. Myślę, że, myśl, myślę, że zaliczą także starty w zawodach.
Y, Mamy także, dzięki w Akademii grupy podzieliliśmy y, w odpowiednim stopniu zaawansowania. Mamy grupę początkującą, gdzie skupiamy się na technice i tak dalej. Mamy grupę zaawansowaną. Wiadomo, że zawodnicy, którzy startują w zawodach, potrzebują innego treningu. Mamy grupę najmłodszych dzieci od dziesiątego do piętnastego roku życia, y, którzy się, którzy się rozwijają. Tam dużo, duży nacisk kładziemy na gimnastykę. Mamy też grupę na godzinę dwudziestą y, osób, które trenują rekreacyjnie dla siebie, chcą się nauczyć walczyć, y, zrzucić troszeczkę kalorii, bo boks jest dobrym y, elementem cardio. No i przychodzą sobie rekreacyjnie się poruszać. Oprócz tego prowadzę zajęcia indywidualne ze sportu walki, tarczuję ludzi, uczę samoobrony, y, uczę ich, jak, jak walczyć, jak się zachować w trudnej sytuacji.
Nazywam się Sebastian Węgłowski, mam dwadzieścia jeden lat. Na treningi chodzę trzy lata, trzy razy startowałem na Mistrzostwach Polski, odpadałem tam w ćwierćfinałach, trochę miałem pecha w losowaniu, bo raz trafiałem na Mistrza Polski, raz na wicemistrza, raz na gospodarza, więc trochę szczęścia nie brakowało. Zająłem drugie miejsce w zawodach o złote rękawice w Krakowie. No, z takich większych osiągnięć to chyba tyle. Parę walk wygranych.
Zachęcamy Państwa do odwiedzenia Akademii Holistycznej i spróbowania swoich sił, na przykład w ringu.